Siema widzowie, z tej strony Super Yoshi. Dzisiaj zagram trzy gry reaktywacji rankingowej, żeby zobaczyć, jaką rangę wbiję w trzy gry w nowym sezonie reaktywacji. Mam siedemdziesiąt osiem procent platyny dwa i zobaczymy, jaką rangę miał po, po tych trzech grach.
No trzydzieści to bardzo dużo.
Pierwszy rundzie szło nam nawet dobrze, ale stało się to.
Dobra. Drugi, drugi.
Aj! Druga runda była to prawda lepsza, ale i tak idealna nie była. Papie gra.
Enemy no.
Weź mi cicho bądź.
Nie.
Tak, mamy kontest? Mamy jedno duo, dwa duo, trzy.
A weź ty nie przeklinaj.
Co to jest za spocie tej trzy duo leci? To jest jakiś najgorszy. Nie! Przegrałem dropa.
No way.
A, ale mam inną broń, mam inną broń, mam inną broń.
No way. Dead?
Nie! Jeden H P ma!
No to ja raczej tego nie sklaczuję, bo nie mam nawet broni i żadnych maców! Ja nie mam maców!
Dlaczego? Dobra!
Jezus! Mam macy, mam macy.
E, tu typy...
Tu jest gość!
Wiem!
Jezu!
Dead na jednym. Gdzie on jest? Gdzie jest ten gość?
No tam w tym domku.
Ale w którym miejscu?
Kampi na ciebie.
Aha! Aha!
No mówię ci przecież.
I słaby.
No wiem, ale mnie zespamił, bo ja nie wiedziałem, że tam jest gość.
No ty mi powiedziałeś, więc sobie fair było.
No właśnie.
Znaczy nie wiedziałem, gdzie on będzie kampił, ale wiedziałem, że tam będzie.
Eee. Powiedziałem, że gdzieś będzie kampił.
Tutaj biegnie jeden. Osiem biał, white, biał, white, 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 white.
Hawok! Będę dał same hity, bo mam hawoka.
Ucieka. Dead, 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 dead.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie mam tylko maca, nie mam maca, więc muszę. Mam już, mam z niego, mam z niego, mam z niego, mam z niego.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
On miał sztucra.
Lecę do ciebie.
On miał sztucra.
Lecę do ciebie.
Dobra, nice. Duo na mnie.
Lecę do ciebie.
To jest ostatnie duo tutaj, to ostatnie duo tutaj.
Lecę do ciebie. Jestem tutaj. U ciebie. Wait!
E, why?
Wait! They don't want me, you gotta.
Why? Tutaj, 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 tutaj. czterdzieści.
Dasz mi ammo do szutra?
trzydzieści white. Czekaj, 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 let me cook, let me cook.
Dobra. Let him cook. I said, let him.
Dead, dead na jeden. Tylko jeszcze jeden, tylko jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Szukaj go. Tutaj.
sześćdziesiąt trzy.
Dasz radę.
No obaj mają loła.
A! Dobra, dead.
Mówiłem, mówiłem.
Jezus, ile ja mam H P? Ty! Nie!
No więc poszło nam, tak powiem, że tak powiem średnio, ale mam platynę trzy, dwadzieścia procent, więc challenge zaliczam, był udany.